Jacek Zieliński, polski wokalista, trębacz, skrzypek, aranżer i kompozytor. Był współtwórcą zespołu Skaldowie, których piosenki mimo upływu lat są śpiewane do dzisiaj. Występował jednak również jako solista. Na scenie można go było zobaczyć jeszcze kilka tygodni przed śmiercią. Nie lubił mówić o swojej ciężkiej chorobie, o której notabene wiedzieli tylko najbliżsi. Informacja o jego śmierci została przekazana przez krakowską piwnicę pod Baranami, z którą przed laty współpracował. Wiadomo, że chorował, jednak nie podano przyczyny śmierci muzyka. Jan Ptaszyn Wróblewski, polski muzyk jazzowy, kompozytor, aranżer i dyrygent, dziennikarz i krytyk muzyczny. Grał na saksofonie tenorowym i barytonowym. Założył kilka zespołów i angażował się w wiele projektów muzycznych. Informacja o śmierci muzyka została przekazana przez jego rodzinę za pośrednictwem mediów społecznościowych. Był ikoną polskiego jazzu. Scena muzyczna poniosła ogromną stratę. Eugenia Skrobska, pseudonim Perełka, sanitariuszka z okresu Powstania Warszawskiego. Walczyła na Woli w okolicach ulicy Płockiej. Należała do oddziału Parasol. Jej mąż był żołnierzem batalionu Parasol. Pobrali się dwa lata przed powstaniem. Jej pseudonim wynikał z drobnej postury ciała. Chwała bohaterom. Lech Pałka. Były piłkarz i trener. Informacja o śmierci została przekazana przez kluby, w których z sukcesami występował w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Gwardia Koszalin i Kotwica Kołobrzeg. W połowie lat siedemdziesiątych był królem strzelców drugiej ligi. Po zakończeniu kariery zawodniczej był działaczem sportowym i trenerem wielu klubów z regionu. Prowadził między innymi szczecinecki Daszbur. Nie podano przyczyny śmierci. Wiadomo, że dwa tygodnie temu trafił do koszalińskiego szpitala. Waldemar Wiśniewski, polski reżyser, dokumentalista T V P, członek zarządu T V P S A, przewodniczący Koła Łódź, członek syndykatu dziennikarzy T V P S A, autor programu Świadkowie Nieznanych Historii, szef pracowni reportażu T V P trzy Łódź. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku odznaczony Srebrnym Krzyżem Zasługi. O śmierci dziennikarza poinformował jego syn. Przyczyna śmierci nie została podana. Robert Zawada. Sportowiec, były polski szczypiornista, uczestnik letnich Igrzysk Olimpijskich w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Zawodnik polskiej reprezentacji narodowej, Wybrzeża Gdańsk i S P R Stali Mielec, z którą w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku jako kapitan zdobył tytuł wicemistrza Polski. Jako pierwszy przekroczył liczbę stu występów w drużynie narodowej. Po zakończeniu kariery był między innymi trenerem i kierownikiem Stali Mielec. Nie podano przyczyny śmierci.
Jennifer, najstarsza córka męża Magdy Gessler Waldemara Kozarewskiego. Zmarła po długiej walce z chorobą, jak wynika z dawnego postu jej ojca, który kilka lat temu życzył jej szybkiego powrotu do zdrowia. Zofia Więckowicz, profesor, doktor habilitowana, inżynier, przez lata związana z Uniwersytetem Przyrodniczym we Wrocławiu. Była ekspertem w dziedzinie gospodarki przestrzennej oraz wyceny nieruchomości, a także zasłużonym dydaktykiem i naukowcem. Została odznaczona między innymi Złotym Krzyżem Zasługi, Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, Medalem Komisji Edukacji Narodowej, honorową odznaką za zasługi dla geodezji i kartografii. Marek Adamski, Markus, porucznik Armii Krajowej, odszedł na wieczną wartę. Uczestnik Powstania Warszawskiego. Był łącznikiem. Walczył w oddziale komendanta głównego A K, w pułku Baszta, batalionie Bałtyk, kompanii B trzy, czwartym plutonie. W trakcie powstańczych walk odniósł ciężkie rany. Ucierpiała jego ręka oraz oko. Był kawalerem Krzyża Oficerskiego Orderu Odrodzenia Polski oraz Krzyża Armii Krajowej. Chwała bohaterom. Bernard Hill, brytyjski aktor. Dwie najbardziej znane kreacje aktorskie Bernarda Hilla to postać kapitana Edwarda Johna Smitha w filmie Titanic w reżyserii Jamesa Camerona oraz króla Rohanu Theodena w filmach Władca Pierścieni, Dwie Wieże i Władca Pierścieni. Powrót Króla w reżyserii Petera Jacksona. Nie podano przyczyny śmierci aktora. Darius Morris, amerykański koszykarz, grający na pozycji rozgrywającego. Występował między innymi w barwach Los Angeles Lakers. Cztery lata temu ogłosił, że przechodzi na sportową emeryturę. Informacje o jego śmierci przekazali rodzice. Nie podano przyczyny śmierci, jednak podobno koszykarz został znaleziony w swoim domu. Joshua Dean był inspektorem jakości w firmie Spirit Aerosystems, która produkuje większość samolotów Boeing siedemset trzydzieści siedem MAX. Zidentyfikował problemy techniczne w firmie dostarczającej Boeingowi kadłuby odrzutowców pasażerskich. Zmarł w poniedziałek, po szybko rozprzestrzeniającej się infekcji. Bezpośrednią przyczyną śmierci był M R S A, zakażenie gronkowcowe. Przed śmiercią powiedział, że spotkał go odwet za zgłaszanie zastrzeżeń dotyczących jakości. César Luis Menotti, argentyński piłkarz i trener piłkarski. Swoją karierę rozpoczął w miejscowym klubie Rosario Central. Grał też w brazylijskim Santos F C razem z Pelem, a także w reprezentacji Argentyny. Po zakończeniu kariery piłkarskiej został trenerem. Jego pierwszym dużym sukcesem było zwycięstwo w Lidze Argentyny razem z Huracanem. Przez pewien czas był również trenerem reprezentacji, po dymisji pracował jako trener F C Barcelony.
Od tamtej pory Menotti trenował ze zmiennym szczęściem Boca Juniors, River Plate, Independiente, a także Sampdorię. Juzefs Petkēvičs, łotewski szachista polskiego pochodzenia, arcymistrz od dwa tysiące drugiego roku. Triumfował w licznych mistrzostwach Łotwy, Polski, a także w turniejach międzynarodowych. W dwa tysiące drugim roku uzyskał tytuł Mistrza Świata Weteranów, czyli zawodników powyżej sześćdziesiątego roku życia, co dało mu tytuł arcymistrza. Peter Oosterhuis był angielskim zawodowym golfistą i prezenterem. Oosterhuis grał na europejskich polach od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego, wygrywając dziesięć turniejów i zdobywając trofeum Harry'ego Vardona za kierowanie Orderem Zasługi przez cztery kolejne sezony. Oleksandr Pielieszenko. Ukraiński sztangista był mistrzem Europy w dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące siedemnastym. Był także w reprezentacji Ukrainy na letnich Igrzyskach Olimpijskich dwa tysiące szesnaście. Zginął w akcji na froncie podczas wojny rosyjsko-ukraińskiej. Terry Medwin, walijski piłkarz grający na pozycji pomocnika, reprezentant kraju. Dwukrotnie sięgnął po Puchar Anglii oraz zdobył Puchar Zdobywców Pucharów. Po tym sukcesie z powodu kontuzji nogi zakończył karierę piłkarską. W reprezentacji Walii rozegrał trzydzieści meczów i strzelił sześć goli. W późniejszych latach poświęcił się karierze trenerskiej. Richard Tandy, brytyjski keyboardzista rockowy, basista, gitarzysta i wokalista, najbardziej znany ze współpracy z zespołem Electric Light Orchestra. Przyczynił się do powstania charakterystycznego stylu tej popularnej w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych grupy. Frontman zespołu przekazał informację o śmierci muzyka, jednak nie podano przyczyny. Paul Auster. Amerykański pisarz, scenarzysta, eseista, tłumacz oraz reżyser filmowy. Tłumaczył francuskich poetów, prowadził kursy przekładu, a karierę pisarską zaczynał od tomów poezji i twórczości eseistycznej. Auster jest twórcą nieodłącznie związanym z Nowym Jorkiem. Miasto to stanowi tło większości jego dzieł. Przyczyną jego śmierci były komplikacje związane z rakiem płuc. Frank Stella, amerykański malarz i grafik, pionier geometrycznego, wyrazistego stylu w sztuce. Od początku lat sześćdziesiątych eksperymentował także z kształtem płócien. Jego prace wpisują się także w nurt Hard Edge Painting. Za najważniejsze dzieło są uznawane Black Paintings. Został odznaczony Narodowym Medalem Sztuk. Przyczyną śmierci był chłoniak. Zmarł w swoim domu na Manhattanie w Nowym Jorku. Sjoukje Dijkstra, holenderska łyżwiarka figurowa startująca w konkurencji solistek. Mistrzyni olimpijska z Innsbrucka, wicemistrzyni olimpijska z Squaw Valley, uczestniczka Igrzysk Olimpijskich, trzykrotna mistrzyni świata, pięciokrotna mistrzyni Europy oraz sześciokrotna mistrzyni Holandii. O śmierci poinformowała jej córka. Nie podała przyczyny.